Witaj na kanale WartoWiedzieć. Najlepsze shorts o kryptowalutach z tego tygodnia. Zobacz, jak nie dać się oszukać i jak mądrze zarabiać. Zaczynamy.
Posłuchaj, zanim stracisz wszystkie pieniądze. Inwestowanie w bitcoin to to samo, co hazard w kasynie. Hit czy kit?
Kit. W kasynie nie posiadasz nic i liczą się tylko szanse. W Bitcoin analizujesz rynek, posiadasz prawdziwe aktywa i budujesz wartość długoterminowo. To inwestycja, nie ruletka.
Kryptowaluty nie mają żadnego zastosowania w prawdziwym świecie. Hit czy kit?
Kit. PayPal, Tesla i Google Cloud płacą w krypto, Walmart śledzi dostawy na blockchain, a przelewy międzynarodowe kosztują dwadzieścia centów zamiast czterdziestu pięciu dolców w banku. To już działa.
Giełdy kryptowalut są bezpieczniejsze niż tradycyjne banki. Hit czy kit?
Kit. Bank chroni depozyty i możesz odzyskać błędne przelewy, natomiast giełda krypto nie ma gwarancji, a w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku skradziono z nich ponad dwa miliardy dolarów.
Oszukano miliony ludzi na miliardy dolarów. Trzy największe kryptoskamy w historii. Numer trzy. OneCoin. Królowa kryptooszustw. Róża, Crypto Queen, wyłudziła cztery miliardy dolarów. Zero blockchaina. Czysta piramida. Zniknęła w dwa tysiące siedemnastym i do dziś jej nie ma. Numer dwa. BitConnect. Mem, który zniszczył życia. Obiecywali czterdzieści procent miesięcznie dzięki botowi. W rzeczywistości klasyczny Ponzi. dwa tysiące osiemnasty. Platforma runęła. Token minus dziewięćdziesiąt sześć procent w jeden dzień. Numer jeden. F T X. Największy skandal krypto dwudziestego pierwszego wieku. Przepalono osiem miliardów dolarów. Listopad dwa tysiące dwudziesty drugi. Giełda padła w czterdziestu ośmiu godzinach. S B F dostał dwadzieścia pięć lat więzienia. Bądź krok przed większością i nie popełniaj tych błędów. Pierwszy. Kupujesz pod wpływem emocji i FOMO, zamiast mieć plan i trzymać się strategii. Drugi. Nie zabezpieczasz swoich kryptowalut. Brak portfela sprzętowego, słabe hasła, brak dwustopniowej weryfikacji to prosta droga do utraty środków. Trzeci. Inwestujesz we wszystko, co się świeci, bez sprawdzenia projektów i dywersyfikacji, co często kończy się na oszustwach i stratach. Pamiętaj, edukacja i bezpieczeństwo to twoja tarcza w świecie kryptowalut. Top trzy krypto, które mogą uczynić cię bogatym. Numer trzy. X R P. Potencjał wzrostu czterysta procent. BlackRock i Fidelity składają wnioski o E T F. dziewięćdziesiąt pięć procent szans na zatwierdzenie. To oznacza do piętnastu miliardów dolarów napływu. trzysta banków już używa Ripple. Eksperci prognozują wzrost do dwunastu dolarów. Numer dwa. Chainlink. Cel pięćdziesiąt dolarów. Chainlink to fundament tokenizacji aktywów. Już trzydzieści miliardów na platformie. Współpraca ze SWIFT i największymi bankami. Rynek tokenizacji urośnie do dziesięciu bilionów do dwa tysiące trzydziestego.
Numer jeden. Solana. Potencjał nawet tysiąca dolarów. pięćdziesiąt tysięcy transakcji na sekundę. Zero awarii w dwa tysiące dwudziestym piątym. Hongkong zatwierdził E T F. BlackRock składa wniosek. siedemset milionów w aktywach realnych. Subskrybuj.
Witajcie. Życie doświadcza człowieka, żeby ten mógł tworzyć historię. Posłuchajcie. Kupił swoje pierwsze akcje, mając zaledwie jedenaście lat. To był początek jego niezwykłej podróży. Dorastał w skromnej rodzinie. Już jako dziecko sam zarabiał na swoje potrzeby, sprzedawał gumę do żucia i gazety. Nauka ciężkiej pracy i oszczędności zaczęła się wtedy. Gdy stracił matkę, będąc nastolatkiem, świat, który znał, zmienił się na zawsze. Pomimo że dziś jest miliarderem, wciąż mieszka w tym samym domu, który kupił w latach pięćdziesiątych i jeździ używanym samochodem, dla niego liczy się coś więcej niż luksus. Warren Buffett, człowiek legenda. Zobowiązał się przekazać dziewięćdziesiąt dziewięć procent swojego majątku na cele charytatywne, ucząc nas wszystkich, że prawdziwa wartość tkwi w sercu i w dbaniu o innych.
Produkty uważane za fit, które w rzeczywistości niszczą twoje zdrowie. jeden. Chleb wieloziarnisty. Pierwszy składnik? Biała mąka. Wieloziarnisty nie znaczy pełnoziarniste. To marketingowa sztuczka. Czytaj etykiety ze składem. dwa. Burgery roślinne. Wysoko przetworzone. Mają nawet siedemset miligramów sodu na sto gramów. Więcej tłuszczu i kalorii niż myślisz. To nie jest zdrowa alternatywa. trzy. Batoniki granola. Nawet piętnaście gramów cukru to cztery łyżeczki. Plus uwodornione oleje i sztuczne dodatki. To jest cukier w przebraniu. Zawsze czytaj etykiety i nie wierz marketingowi. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję tym, którzy zostali ze mną do końca tego filmu. Jeśli chcesz być na bieżąco z kolejnymi ciekawostkami i tipami nie tylko ze świata kryptowalut, kliknij subskrybuj i dzwoneczek. A teraz sprawdź też inne shorts na moim kanale. Do zobaczenia wkrótce.